Szanowna Rado, z premedytacją czekałem na tą chwilę, bo chciałem wysłuchać Państwa wystąpień. Z przykrością muszę stwierdzić, że w kilku jak gdyby jest, postrzegam narzędzia takiej socjotechniki wypowiedzi politycznych, a nie związanych tak naprawdę z dobrem mieszkańców.
Ja też z premedytacją czekałem na tą chwilę. Posłuchajcie dalej, a potem mój komentarz.
I w tym momencie, jeżeli byśmy nie zdecydowali się na tą podwyżkę, to musimy zrezygnować, nie wiem, z budowy jakiejś części chodników, części inwestycji na terenach szkoły, no nie wiem, gdzieś te pieniądze trzeba by było znaleźć, komuś je trzeba byłoby zabrać. I teraz jeżeli panowie deklarują, że nie będą głosowali za tą podwyżką, to ja bardzo bym prosił, żeby panowie nam wskazali, komu zabrać te pieniądze, której szkole, któremu przedszkolu, na co ewentualnie nie wydać tych pieniędzy.
Pan radny pyta, komu trzeba zabrać, to ja odpowiem: radnym. Bo co rada zrobiła, żeby te koszty nie rosły? Ile już miasto i mieszkańców kosztuje funkcjonowanie PSZOK-u? I wobec tego proste wyliczenie. 21 radnych razy 1600 zł razy 12 miesięcy to jest właśnie 403 200 zł. Potrafi pan obniżyć dietę radnych? Ulżyć mieszkańcom? To tak bez socjotechniki i bez populizmu do dzieła. A jak nie, to poszukajcie obniżenia kosztów. Najłatwiej podnosić. Tak potrafi każdy.